Właśnie wspomniałaś tutaj o tym podziale Ukrainy na część wschodnią i zachodnią, więc mam tutaj pytanie do eksperta, do Daniela. Skąd się wziął ten podział, dlaczego on funkcjonuje, no i jak on wpływa na obecną sytuację Ukrainy w tym momencie?
Ten podział na Ukrainę wschodnią i zachodnią jest nadużywany i w Polsce również, chociaż wydaje się, że mamy wiedzę o Ukrainie znacznie większą aniżeli inne kraje. On wynika z dawnych zaszłości historycznych, bo jeżeli popatrzymy na tą linię, umowną linię, która dzieli Ukrainę na wschodnią i zachodnią, to będzie to linia jeszcze z wieku siedemnastego, kiedy część Ukrainy po pokoju w Andruszowie została przekazana carowi rosyjskiemu, Imperium Rosyjskiemu, a druga część Ukrainy pozostała przy Polsce, więc, więc ten podział jeszcze był na długo przed zaborami, na długo przed rozbiorem Polski. On rzeczywiście znajduje takie odzwierciedlenie, bo jeżeli spojrzymy na mapę, porównamy te regiony, w których w wyborach prezydenckich wygrywał Janukowycz, a z kolei z drugiej strony przeciwstawimy te regiony, w których wygrywała Tymoszenko, to ten podział mniej więcej będzie się nakładał. Tylko to jest yy, troszeczkę uproszczenie dla Ukraina Wschodnia i przeciwstawianie niej Ukrainy Zachodniej. Kiedyś był, yy, była koncepcja dwudziestu kilku Ukrain, więc yy, trzeba podkreślić, że tych pomysłów na dzielenie Ukrainy jest wiele i dzisiaj też bardzo chętnie się dzieli Ukrainę już nie tylko na wschodnią i zachodnią, ale jeszcze centralną, północną, południową, a może część zakarpacką byśmy oddali Węgrom albo Rumunom. No to są takie gdybania różne. Ten podział się zaciera, teraz dużo bardziej wyraźnym podziałem jest chociażby podział wieś-miasto, bo jednak w miastach ludzie mają troszeczkę bardziej taką tendencję integracji z Unią Europejską, właśnie integracji z Zachodem, natomiast na wsi, gdzie często mieszkają osoby starsze, i to są osoby, które jednak ten sentyment do czasów starych, dawnych, radzieckich posiadają, więc, więc ten podział na wschodnią i zachodnią ja go akurat nie używam, uważam, że on już swego czasu utracił aktualność, ale tak jak mówię, jest podział taki troszeczkę polityczny, czyli rzeczywiście wschodnia część kraju głosowała na Janukowycza, zachodnia na Tymoszenko.